Cześć drodzy widzowie, witajcie na kanale Żużlowy Degustator. Rafał z tej strony. Dziś spotykamy się z gościem wyjątkowym i o równie wyjątkowej rzeczy będziemy rozmawiać. Jest z nami Krzysztof Dziamski. Cześć Krzysiu.
Witam serdecznie wszystkich widzów.
Krzyś, spotykamy się dzisiaj, ponieważ będziemy się chwalić tym twoim dziełem, które popełniłeś w ostatnich dniach, mianowicie napisałeś książkę o historii Ligi Brytyjskiej. Opowiedz proszę, skąd w ogóle pomysł, opowiedz proszę, skąd w ogóle pomysł i co ta książka zawiera, bo wiemy, że to jest pierwszy tom.
Dokładnie tak. To jest pierwszy tom, co brzmi tak trochę, jakbym jakieś zobowiązanie podejmował wobec czytelników, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast co, co mną pchnęło, żeby napisać książkę? Książka generalnie powstała z potrzeby, po prostu chciałem przeczytać tego typu książkę i nie mogłem znaleźć za bardzo książki właśnie w takim formacie na rynku zarówno polskim, jak brytyjskim, a konkretnie chciałem znaleźć książkę, w której byłyby opisane tak rok po roku mniej więcej poszczególne sezony Ligi Brytyjskiej. Trochę tak, nie wiem, czy widzowie kojarzą, kiedyś wyszła taka publikacja Liga Polska w latach dziewięćdziesiątych i ona właśnie była tak, tak fajnie w dwóch tomach, bo rok po roku każdy sezon w Lidze Polskiej tam na tam dwustu stronach opisane i to było takie fajne, dawało takie cały przekrój tego, jak wyglądały rozgrywki w naszym kraju i szukałem czegoś takiego, jak, czegoś takiego też o Anglii, bo wiedziałem, że, że zresztą wszyscy wiemy, że Liga Angielska jest najstarsza na świecie i przez, przez wiele lat była tą ligą czołową, w której jeździli najlepsi zawodnicy, więc tak jakby historia tej Ligi Angielskiej to jest też historia karier najlepszych zawodników na świecie przez wiele lat, więc warto by wiedzieć, jak, jak, jak tam się kształtował układ sił, jak wyglądała ta liga, gdzie startowali jacy zawodnicy i tak dalej, i tak dalej. No i o ile rynek książek angielskich, żużlowych jest bardzo duży, o wiele większy niż polski, są i biografie zawodników, jest i dużo informacji, dużo historii klubów, jest dużo tam opisów poszczególnych er, dużo książek ze statystykami, o tyle nie było żadnego takiego kompendium tak skróconego w takiej formie właśnie, w takiej, jakiej ja bym chciał to, to przeczytać. No więc no taki pomysł, skoro nie ma takiej książki, jakbym chciał, to może taką po prostu bym napisał i tym sposobem będę, będę miał to, to, to co chciałem. Więc taka była taka bardzo luźna myśl, jak to zrobić i, i, i stąd to się wziął cały ten pomysł. Natomiast no ten pomysł oczywiście kiełkował, bo to nie jest tak, nigdy nie pisałem wcześniej żadnej książki, nie, nie wiedziałem, jak się do tego zabrać i tak dalej, więc to się wydawało trochę takie, trochę taka, takie zadanie na wyrost, tak jak mówię, żadnych podstaw nie miałem, ale spotkałem na jednym z motowizyjnych wyjazdów Wojtka Dróżdża, znanego i lubianego, który, który bywał i zdaje się u ciebie i u Zakręconych w lewo, i on wydał jakiś czas temu, tak jest, pozdrawiamy Wojtka, bardzo sympatyczny gościu i bardzo duży pasjonat żużla, i on kiedyś wydał książkę po pilsku o żużlu, więc wziąłem go i podpytałem, jak to jest, jak się, jak się wydaje książkę, co trzeba wiedzieć, kogo znać, gdzie bywać, kogo znać, jak to mówił jeden profil na, na, na Facebooku, i, i jaki jest koszt tego, jaki, jaki jest nakład i tak dalej, i tak dalej.
Tak, pozdrawiamy Wojtka.
Jak Wojtek mi poopowiadał, to wszystko tak stwierdziłem, no to myślę, że można spróbować, nie? To, że teraz wystarczy po prostu napisać, napisać i będzie. Także Wojtka z tego miejsca pozdrawiam. Jeszcze powiem taką historię, było mi strasznie głupio, bo jak Wojtka pierwszy raz zobaczyłem, w ogóle ja go kiedyś wypytywałem jeszcze zanim się poznaliśmy o tą jego książkę, co w niej jest i tak dalej. I on mi odpowiedział bardzo grzecznie i nie kupiłem tej książki od niego ostatecznie. Jak się zobaczyliśmy na pierwszym wyjeździe, to on mi dał swoją książkę w prezencie i ja mówię, Wojtek, strasznie mi głupio, ale cię wypytywałem, to ja nie kupiłem od ciebie tej książki. Wojtek mówi, nie ma sprawy. No ale zrewanżowałem mu się i pierwszy egzemplarz, jak, jak wyszedł, to jemu wysłałem w prezencie. Także mam nadzieję, że chociaż w ten sposób jakieś podziękowanie mi się udało mu przekazać.
Ale mam nadzieję, że chociaż ją podpisałeś własnoręcznie.
Oczywiście tak, z dedykacją.
No to super. Dobrze, to jest, tak jak wspomnieliśmy, pierwszy tom i powiedz proszę, jakie lata tego angielskiego żużla on obejmuje?
No to, to było też takie pytanie, nie wiedziałem zupełnie, ile mi wyjdzie stron i tak dalej, ile, ile, e, ile lat będę mógł zawrzeć. I jakoś tak wyszło, że przedwojenny żużel, czyli sezony od dwudziestego dziewiątego, czyli od pierwszego sezonu ligowego na Wyspach do trzydziestego dziewiątego udało się w tej książce zawrzeć i to, i to myślę, że też tak fajnie się tą klamrą spina ten cały, wszystkie przedwojenne sezony. Także dwadzieścia dziewięć do trzydziestu dziewięciu, oczywiście też jest w tej książce też wstęp, który mówi o początkach w ogóle żużla na świecie, jak to się wyglądało, jak to się kształtowało, jak to wyglądało zanim były nawet te słynne zawody West Maitland piętnastego grudnia dwudziestego trzeciego roku, co było po West Maitland, jak żużel trafił na wyspy, bo pierwsze zawody na Wyspach Brytyjskich w High Beach w dwudziestym ósmym roku, w lutym się odbyły. No i, i wtedy właśnie żużel zdobył na wyspach ogromną popularność, jeszcze na, na, na samych wyspach w dwudziestym ósmym roku czterdzieści dziewięć torów żużlowych otwarto, dlatego zja-, zrodził się od razu, żeby już w dwudziestym dziewiątym ten, ten pomysł, żeby z tą ligą ruszyć. Także omawia te sezony książka dwadzieścia dziewięć do trzydzieści dziewięć, ale mamy też na końcu taki rozdział bonusowy, na samym koniec mi wpadło, aby jeszcze dopisać rozdział o sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli o najnowszym sezonie. Tak z ciekawości, z kilku powodów. W zasadzie jak ktoś nie interesował się tak mocno ligą angielską, to przeczyta sobie moją książkę, przeczyta najnowszy sezon i też będzie wiedział, od czego zacząć to interesowanie się, jak to wygląda obecnie żużel w Anglii i tak dalej. A dwa, pomysł był taki, że, że w sezonie dwadzieścia dwa tytuł mistrzowski Belle Vue Aces wy-, wywalczyło i to jest naj-, najstarsza obecnie drużyna żużlowa na Wyspach i najbardziej utytułowana. Już w czasach przedwojennych, czyli w tych, w których opisuję, sześć tytułów Belle Vue zdobyło. Także mamy tam zdjęcia, bo w mojej książce są oczywiście zdjęcia, do czego jeszcze dojdę, zdjęcia drużyn mistrzowskich Belle Vue z lat trzydziestych i też mamy zdjęcie drużyny mistrzowskiej Belle Vue z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i pomyślałem, że to się tak będzie ładnie spinało całą klamrą, stąd też właśnie jeszcze najnowszy sezon tak dorzucony na koniec dodatkowo.
Całkiem ciekawy pomysł, powiem Ci, e, podoba mi się to, nie mogę się doczekać, aż w końcu przyjdzie do mnie ten egzemplarz i będę mógł to przeczytać. Krzysiek, napisanie książki, która sięga aż tak daleko w przeszłość, pewnie wymagało bardzo dużo takiej pracy, szukania ludzi, którzy mogą coś na ten temat wiedzieć, ewentualnie wertowania stosów, nie wiem, artykułów z gazet, czy książek, czy różnych publikacji. Powiedz, jak wyglądał cały proces tworzenia tej książki?
W zasadzie jeszcze sam pomysł książki się zrodził dlatego, że przeczytałem jakiś czas temu, zupełnie przypadkiem, miałem akurat Kindla, stwierdziłem, a zobaczymy, co jest na Amazonie na Kindla o, o żużlu i była książka o Wembley Lions, ale o sezonach powojennych. Wembley Lions jeździło do pięćdziesiątego siódmego roku w lidze angielskiej, potem zostało rozwiązane, jeszcze wróciło na chwilę w latach siedemdziesiątych. I tam właśnie był tak w zasadzie rok po roku każdy sezon opisany, mniej więcej jakieś zmiany regulaminowe i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie stwierdziłem, że Wembley Lions do pięćdziesiątego siódmego, a oprócz tego mam książkę o Swindon Robins, które jeździły od pięćdziesiątego ósmego w lidze angielskiej. W zasadzie jeszcze tylko lata przedwojenne znaleźć jakieś źródła i mamy mniej więcej jakąś bazę do napisania, napisania te, tej książki. No i poszukałem trochę parę książek na Amazonie, trochę musiałem oczywiście się wykosztować, ale co jest moja biblioteczka, to jest moja. Trochę książek na Amazonie, trochę, trochę takich wydawnictw w Anglii, jak już mówiłem, bardzo dużo jest książek, ale też takich amatorskich wydawnictw, które, które publikują jakieś historyczne rzeczy. Trochę można było w archiwalnych jakichś numerach Speedway Stara odszukać, także trochę tego przewertowałem. No oczywiście też mam wyrzuty sumienia, można było na pewno więcej przewertować, więcej czasu nad tym spędzić i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że i tak jest całkiem nieźle, bo z, z tego, co się orientuję o samej lidze angielskiej przedwojennej, to w jednej publikacji nie ma takiej jednej publikacji, w której byłoby aż tyle o, o samych rozgrywkach ligowych napisane, więc, więc wydaje mi się, że jakoś tam usprawiedliwiony jestem. Natomiast, natomiast bardzo, bardzo fajne było poszukiwanie, było ciekawe, było sporo ciekawych rzeczy, bywały informacje, które w niektórych publikacjach się wykluczały wręcz, także też musiałem, no to są bardzo, bardzo dawne czasy, więc różnie było, więc musiałem tak czasami, zaznaczałem, że w innej publikacji było napisane inaczej, a czasami musiałem po prostu wziąć na, na, na jakieś tam prawdopodobieństwo, gdzie, gdzie mogą mieć rację. Zdarzało się na przykład, że w jednej z polskich publikacji było coś inaczej niż w angielskich, gdy stwierdziłem, że jednak angielskie są bardziej wiarygodne w tym momencie i tak dalej. Ale też bywały takie informacje, które odkrywałem przypadkowo, a nie były nigdzie opisane. Otóż w jednej z publikacji na przykład było napisane o sezonie bodajże trzydziestym drugim i obok gdzieś tam było zdjęcie, wycinek z gazety, że o i podpisane, no tutaj jakieś informacje były o sezonie. Tak przeczytałem ten wycinek na tym, na tym zdjęciu i tam były informacje, które na tym wycinku z gazety, które nigdzie w innej publikacji nie były opisane. Nie? I tak stwierdziłem, że to aż, aż dziwne. Jest ten, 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 to zdjęcie z tej gazety, ale informacji o tym nie było nigdzie napisane. Także to niby takie jakby, jakby inni przeoczyli, nie? Że, że, że to tak przed oczami tuż jest napisane, że to trochę inaczej wyglądało. Także no było, było to ciekawe, były, były właśnie takie parę, parę, parę takich rzeczy, na które można było się natknąć, no i parę takich trochę bólu głowy, tak jak mówiłem, z tymi wykluczającymi się informacjami albo niepełnymi.
Mhm.
W niektórych było coś napisane, że coś było w jakimś roku, w niektórych, że rok później było i tak trzeba było to trochę postarać się poukładać.
Okej, mówiłeś również o zdjęciach, chciałeś o nich tutaj wspomnieć. Wiesz, dotarcie do aż tak archiwalnych zdjęć na pewno rów-, na pewno było też, y, dość ciężkim tematem, no bo to nie jest tak, że wchodzisz sobie do sklepu i to, to, to i to poproszę, wychodzę i dokładam do książki.
A tu cię, a tu cię zaskoczę, tu cię zaskoczę z zdjęciami. Miałem trochę problem, ale to z tego względu, że e, nie wiedziałem, jak to jest z prawami autorskimi do zdjęć, tak?
Aha.
Czy to jest tak, że na przykład do różnych na przykład utworów muzycznych tam prawa autorskie po jakimś czasie wygasają, na przykład do zdjęć też niby wygasają. I teraz nie wiedziałem, czy jeśli w jakiejś książce znajdę zdjęcie, czy mogę sobie użyć w mojej publikacji, czy nie bardzo, czy, bo wiadomo, że zdjęcie sprzed osiemdziesięciu lat, to autor może nie żyć, czy coś takiego. Nawet poradę prawną wykupiłem w tym temacie, żeby być na czysto z prawami autorskimi, że nikt mi nic nie mógł zarzucić. No i, i okazało się, że generalnie to jest prawie tak jak z tym sklepem, tak jak mówisz. Jest taki gość na wyspach, John Somerville się nazywa.
Co ty mówisz? Mhm.
Jak sobie wbijesz w Google John Somerville Collection, to ma po prostu ogromną kolekcję zdjęć Ligi Brytyjskiej. To jest gość, który on skupował w zasadzie te zdjęcia od fotografów różnych i tak dalej, i tak dalej. I on ma, można sobie poszukać po drużynach, po, po ludziach, po, po zespołach, po torach i tak dalej, i tak dalej. No i on oczywiście udostępnia tych zdjęć. On ma tak jakby prawa do własności tych zdjęć, więc jak są jakieś zdjęcia, które są jego, to wypadałoby, żeby od niego te uzyskać te, te prawa do tych zdjęć. Liczy sobie dziesięć funtów za taką fotkę do publikacji, co no generalnie nie jest tanio, nie? Bo tak jakbym chciał dwadzieścia zdjęć do, do książki, no to jest już dwieście funtów za, za same dwadzieścia fotek.
To jest taki tysiaczek lekki, nie?
No to nawet, nawet trochę więcej, nie? No ale no, no on też za darmo tych zdjęć nie pozyskał generalnie, nie?
Tak. No tak.
Także w tym, w tym, w tym kontekście jest to, jest to ciekawe, bo to jest łatwiej o takie właśnie zdjęcia Ligi Angielskiej niż w Polsce, bo w Polsce nie kojarzy nikogo z taką bazą, faktycznie trzeba by tam szukać po ludziach, a to jest po prostu John, który ma zdecydowaną większość tych zdjęć. Nie wszystkie, bo jest kilka zdjęć, których on nie miał, a gdzieś tam znalazłem w jakichś publikacjach, więc takie też są, ale zdecydowana większość jest po prostu u Johna Somerville'a, jakby ktoś chciał.
No to jestem zaskoczony, muszę, muszę przyznać. Okej, Krzysiek, y, kiedy już nasz czytel-, twój czytelnik weźmie tę książkę w ręce, co może go zaskoczyć?
Co może go zaskoczyć? Jak taki czytelnik weźmie taką książkę właśnie do ręki, przede wszystkim w każdym sezonie, tak jak mówiłem, jest sezon po sezonie opisany. W każdym starałem się też, żeby było trochę takich informacji, wiadomo, tabele, wyniki, statystyki, ale żeby to też nie była przepisana Wikipedia, żeby było trochę ciekawostek, które nie są tak łatwo do dotarcia, żeby było też informacje o zmianach regulaminowych, trochę informacji o przynależności klubowych, trochę jakichś tam ciekawostek, jakby się udało dostać, więc na pewno są te takie informacje, które, które ciężko gdzieś tam znaleźć w jakichś innych źródłach, a na pewno nie tak od ręki, więc to starałem się zawrzeć. E, oprócz tego są te fotki, starałem się, żeby były fotki wszystkich drużyn mistrzowskich, które tytuły mistrzowskie wywalczyły i jestem, zobaczymy jak to, jak to będzie jakościowo u Ciebie wyglądało.
Mhm. Jesteś w stanie pokazać tutaj do kamery? Mhm.
E, gdzieś tu sobie przewertuję na szybko i już tu mam, także
Kulisy, kulisy, drodzy widzowie, kulisy.
proszę, nie wiem jak to, to, to wygląda. Tutaj mamy drużynę Belle Vue Aces, która wywalczyła mistrzowski tytuł w roku, bodaj tu jest trzydziestym drugim czy trzecim, jak mi się wydaje.
Okej.
Tutaj mamy z kolei Wimbledon, które zdobyło tytuł wicemistrzowski w tamtym sezonie, także fotki, jak widać, są czasami nawet naprawdę bardzo dobrej jakości. Eee, Także fajnie można sobie porównać, jak wyglądały sprzęty, jak wyglądały, wyglądały stroje i tak dalej. Eee, Oprócz tego starałem się zawrzeć składy drużyn, oczywiście ligową tabelę i oczywiście pod spodem tabelkę z wynikami wszystkich meczów, także tak jak klasyczna tabelka, że kto z kim i tak dalej. Natomiast co zastosowałem w tej tabelce? Coś, co wydaje mi się bardzo fajne, a dosyć stosunkowo rzadko spotykane. Na ogół jeśli mamy taką tabelkę wyników, to drużyny są usystematyzowane, nie wiedzieć dlaczego, alfabetycznie, co jest trochę, jak dla mnie, trochę zaciera obraz. Natomiast ułożyłem, ja ułożyłem raz, że ułożyłem te drużyny w kolejności takie, jak zajęły miejsca w lidze, a dwa, że jeszcze pokolorowałem, jak było widać, na zielono zwycięstwa gospodarzy, na czerwono zwycięstwa gości i, i na żółto remisy. I dzięki temu mamy za pomocą prostego spojrzenia od razu widzimy, że drużyna mistrzowska tutaj przegrała jeden mecz u siebie, przegrała z drużyną z czwartą w tabeli. To jest tak jakby, jak dla mnie jest bardzo czytelna ta tabelka od razu, nie?
Statystycy go nienawidzą, znalazł jeden prosty sposób, zobacz jak. <laughs>
Ale widziałem, że bardzo rzadko jest takie coś stosowane, nie? I nie wiem dlaczego, a, a wydaje mi się, że to jest, że to jest bardzo fajne. No i oczywiście jeszcze umieściłem statystyki po dwadzieścia najlepszych średnich z, z każdego sezonu, żeby, żebyśmy mieli takie, taki obraz, jacy, jacy zawodnicy byli, byli dobrzy w danych latach, jakie kluby reprezentowali i tak dalej, i tak dalej. Także tak, tak to wygląda w książce. Część opisowa, statystyczna, także mam i, i trochę zdjęć, także wydaje mi się, że to, co jest potrzebne do opisu każdego sezonu, to jest.
Dobrze, zbliżając się do końca, Krzysiek, jak długo pracowałeś w ogóle nad tą książką, bo w sumie od tego powinniśmy zacząć, o to nie zapytałem jeszcze.
Bo to jest trudne pytanie, bo to nie jest tak, że, że, że siedziałem i pisałem non-stop. Zacząłem w zasadzie w, jakoś na jesień dwadzieścia, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, przy czym pisałem tak Dwa, trzy dni w tygodniu, tak po godzince wieczorkami. Potem wiosną i, i, i latem praktycznie nic nie pisałem, jakoś tak wyszło. No i we wrześniu stwierdziłem, że trzeba przysiąść nad tym, żeby to wydać zimą, bo wydaje się, że, że najlepszy okres na wydanie książki żużlowej to jest właśnie ten jesień, zima, gdy sezon się skończył, więc siłą rzeczy kibice żużla mają trochę więcej wolnego czasu, no bo w sezonie jak już się zaczynają wszystkie rozgrywki i tak dalej, to, to rzadko można nadążać z wszystkim, co się dzieje na bieżąco, co dopiero jeszcze tam się zagłębiać w jakieś, w jakieś archiwalia, więc tak solidnie od września zeszłego roku przysiadłem i w połowie listopada udało mi się ją skończyć, także tam jeszcze dwa miesiące załatwiania z drukarnią i tak dalej, i tak dalej. No więc w teorii mi zajęło to ponad rok, ale no w praktyce, jak mówię, pół roku prawie nic nie pisałem, a tak to, to pisałem sobie wieczorami trochę. No plus czasami to było też nie, nie tyle pisanie, co w sumie samo czytanie źródeł. No to było tak dosyć też trudne, nie? Jak masz na przykład cztery książki, w każdej kawałek fragmentu, się tym obłożyć i, i z której książki ten jeden fragment, z której to wypisać, to nie zawsze było takie łatwe, ale no ale, no ale się udało, tak, czyli tak jakby rok powiedzieć, ale bez pół roku, jeszcze popołudniami. Ciężko, naprawdę ciężko stwierdzić, ile mi to zajęło.
Dobrze, w takim razie gdzie możemy kupić Twoją książkę, Krzyśku?
E, możemy kupić na Allegro, Allegro lokalnie, e, na pewno gdzieś tutaj będzie podesłany link, podejrzewam. Można też kupić u, u mnie prywatnie, się zgłaszając do mnie, czy to na Messengerze, czy na Twitterze, jak wiadomo, jest to jeden z preferowanych kanałów komunikacji, gdyż Allegro jakąś tam prowizję zgarnia, a, a to, co, co sprzedane prywatnie, to sprzedane prywatnie, e, ale oczywiście jak komu wygodniej, nie?
Oczywiście, że tak.
E, więc myślę, że to są te, te, te dwa miejsca, czyli albo, albo Allegro, albo, albo do mnie i, i na pewno jakoś tam załatwimy wszystko.
Dobrze, link oczywiście do Allegro jest w opisie, a jeżeli będziecie chcieli znaleźć Krzyśka i zaspamować mu skrzynkę odbiorczą, do czego serdecznie polecam, bo to jest istotna sprawa, to również znajdziecie Krzyśka na Facebooku. Dobrze, Krzysiek, to tyle. Umawialiśmy się na piętnaście minut, wyszło jak zwykle trochę dłużej, ale to chyba żaden problem.
To już widzowie ocenią.
To już widzowie ocenią. Dziękuję Ci za poświęcony czas, za to, że opowiedziałeś nam o tej książce i z mojej strony jestem przekonany, że po tym filmie dużo więcej osób się zgłosi do Ciebie i będzie naprawdę to wszystko szło tak, jak powinno, bo naprawdę dzieło jest warte tego.
Super, to dziękuję, Rafał, że się też zainteresowałeś i że miałem okazję właśnie u Ciebie sobie te zasięgi trochę podbić dla mojej książki.
Tak, a to jeszcze nie koniec, jeśli chodzi o Twoją książkę na tym kanale, ale do tego jeszcze dojdziemy. To by było na tyle. Dziękuję, Krzyśku, jeszcze raz.
Dzięki również, Rafał, dzięki Wam, widzowie.
Dzięki Wam, widzowie, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.